Siemanko, ja jestem XJ-joke i witam was w mojej serii poradników do gry Warframe. Dzisiaj w ramach serii Gdzie zdobyć poinformuję was, gdzie możecie zdobyć Wisp. A postać tę możecie zdobyć na Jowiszu, wykonując zadanie Ropalolyst. Jest to misja zabójstwa tego właśnie przeciwnika, czyli Ropalolysta. Link oczywiście do tego, jak walczyć z Ropalolystem oraz jakie warunki musimy spełnić, aby w ogóle móc zacząć polować na tego bossa, oczywiście zamieszczam w opisie pod filmem. I tutaj możemy zdobyć dosłownie wszystkie części tego Warframe wraz z głównym schematem, na który mamy 22,56% szans. Natomiast na pozostałe części, czyli powłokę, neuroptykę oraz schemat, mamy po 25,81% szans. I o ile się nie mylę, na obecną chwilę jest to jedyny Warframe, którego w całości wraz ze schematem głównym możemy zdobyć poprzez walkę z bossem na jakiejś planecie. A więc to była taka ciekawostka w ramach informacji o tej postaci. No i nic, moi drodzy. Pozostaje mi tylko poprosić was o łapkę w górę, jeżeli ten filmik wam się podobał, suba z dzwoneczkiem, jeżeli oczywiście chcecie być na bieżąco z nadchodzącymi poradnikami na moim kanale oraz w komentarzach piszcie, co sądzicie ogólnie o mojej działalności na YouTube, o tej serii, o innych oraz to, jakie jeszcze inne przedmioty chcielibyście zobaczyć w ramach serii Gdzie zdobyć. A tymczasem wielkie dzięki za oglądanie, do zobaczenia w następnym odcinku, trzymajcie się, cześć!